Cześć, witam ponownie. Dzisiaj troszkę będzie inaczej, bo nie o samym puzzlowaniu jak puzzlowaniu, ale bardziej o statystykach. Wiecie, zawsze mnie to ciekawiło, jak dużo czasu spędzamy nad układanką, tak? Z racji moich obowiązków domowych, zawodowych, no to ten proces jest bardzo rozłożony w czasie i nigdy naprawdę nie wiem, jak długo fizycznie na tym siedzę. Więc wziąłem tak się za ten przykładowy set od Jumbo 2000, czyli dla mnie klasyka, super fajny do układania, gdzie układamy poszczególne sobie sekcje, nie patrząc na jakieś kolory, tylko na poszczególne postacie czy sytuacje. Jak zwykle fajnie, miodzio, jakościowo super, jak to w tej firmie, ale jeżeli chodzi o czas, okazało się, że ja nad tym siedziałem 2 miesiące i 1 dzień. Można powiedzieć długo, bardzo długo. 2000 wychodzi miesiąc na 1000 elementów. No ale tak naprawdę, kiedy wziąłem i każdą sesję, kiedy siadałem do tej układanki, zapisywałem sobie, okazało się, że ja do niej przysiadłem tylko 16 razy. A więc siedziałem na niej tylko 16 razy, gdzie średnio spędzałem przy nim czas około godziny, godzina 2 minuty. Najdłuższa moja sesja to były równe 2 godziny, kiedy układałem jednorazowo tą układankę. Ale sumarycznie, ile takie coś, takie 2000 w takiej wersji komiksowej trwa układanie w moim przypadku? Dokładnie 17 godzin. 17 godzin układania, co może wydawać się wynikiem średnim, ale dla mnie akceptowalnym. To tylko ciekawostka, informacja z kategorii wiedzy niepotrzebnej, ale zawsze fajnie wiedzieć, że nad czymś takim spędziło się tylko 17 godzin, 16 razy przy całościowym okresie czasu 2 miesięcy, a więc widać, jak bardzo obowiązki domowe nie pozwalają mi na częste siadanie do puzli. Ale jest. I jeszcze taka ciekawostka na koniec. Tutaj mam puzzle Ravensburgera, 1000 sztuk, też w wersji komiksowej. Podobna kreska, choć ja zawsze uważam, że styl tego rysownika bardziej leży. Ale jeśli chodzi o jakość, tu mamy Ravensburgera, tu mamy Jumbo. Tak jak zawsze mówię, Ravensburger, no jakość sama dla siebie, no te puzzle są super, naprawdę fajnie klika, fajnie wszystko jest docięte, czuć te mięso, ale jeżeli chodzi o jakość obrazka finalnego, ja wciąż będę Uważał, że spasowanie Jumbo jest o niebo lepsze. Ten obrazek wydaje się bardziej płaski, bardziej taki zlicowany. Tutaj mamy aby wyraźnie tą aby prasę, która wyciskała te puzzle i mamy takie zagłębienia, taką trójwymiarowość tej układanki. Co więcej, Ravensburger wyraźnie się rozwala. Nie wiem, może choć bardziej chodzi o to, że jest bardziej docięty precyzyjnie, nie ma żadnych zadziorów, a za to Jumbo prawie jak tapeta. Także mówię, jako obrazek finalny zawieszenia Jumbo to oczywiście super. Ravensburger no bardziej taki obrazek zaśmiecony. Ale to też mówię z kategorii wiedzy niepotrzebnej. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki bardzo. Do następnego.